Czołem, zapraszam na szybki tutorial na temat 7 Days to Die i oczywiście zapraszam na mój kanał dotyczący militariów po szerokim kontencie. Dobrze, szybko, zaczynamy. Było trochę sobie łatwiej oczywiście w kreatywnym. Najważniejszym czynnością i najważniejszymi surowcami są oczywiście, już chwileczkę, bo to sobie pomogę. Oczywiście trawa. Zawsze musicie sobie zrobić dużo trawy. Oczywiście drewno. Możecie znaleźć w takich krzaczkach lub ewentualnie wszystko, co rośnie. A następnym, jeszcze najważniejszym surowcem, który będzie non-stop wykorzystywany do cementów, ale też pod karabin z gry, jest kamień. Oczywiście zbieracie te trzy surowce, minimalnie liczby 10 sztuk, tym bardziej podobne. Tak, zbieramy sobie elegancko. Miał być to szybki tutorial, ale widzę, że już nie będzie szybkiego tutorialu. Tak, zbieramy sobie wszystkie kamyczki i oczywiście robimy śpiwór, a to za chwilę wytłumaczę dlaczego, kamienną siekierkę i coś do ataków, czy ewentualnie kamienną siekierkę można atakować zombiaków lub ewentualnie włócznią. Ja polecam włócznię, ale też na przykład maczugę, ale zrobimy to. Tutaj jak widać wytwarza się produkt, przerzucamy. Oczywiście szybciutko kosimy. Widać, że raz, dwa nam idzie, nie rączką, bo to już szybciej wtedy wychodzi. I zbieramy. Robimy zadania priorytetowo, robimy zadania, które są po prawej na samej górze zadania. Dlaczego? Bo za zrobienie wszystkich zadań można powiedzieć, mamy możliwość znalezienia kupca. 2, dostajemy 4 albo 5 punktów w umiejętności. Umiejętności. Zajdziemy w umiejętnościach, czwarta zakładka i tutaj mamy tą liczbę punktów. I inwestujemy w umiejętności. Każda umiejętność, sobie sami przeczytajcie, co, jak i kiedy, czyli na przykład chcecie mieć większe damage od bombki, większe rzeczy nosić, większy damage do bloków zadać, większą ilość surowców, który może wam wypaść. Oczywiście. Lecz samoleczenie, piąstki, karabinek, tak? Czy jakaś stosowanie się temperatury, wyższy skok, tak? Czy jakieś cichsze chodzenie, bo może cicho chodzić. Elektryka tym bardziej podobna. Zadania u kupca, czyli w znaczeniu dostajecie lepsze lub ewentualnie większe możecie negocjować. I mechanik to już tam później.
Lecimy. Po zrobieniu tych wszystkich zadań odblokowuje nam się kupiec. Ok, znaleźliśmy oczywiście kupca. Przez to, że zrobiliśmy zadania, mamy iść porozmawiać z handlowcem. <clears throat> No to idziemy porozmawiać z handlowcem, żeby dostać te 4 punkty i przy przybliżeniu dostać nagrodę. Oczywiście już dostaliśmy, ładnie już zrobiliśmy. O co chodzi? Bo teraz, przepraszam, dostaliśmy te 4 punkty. Możemy je zainwestować, jak tak powiedziałem, punkt wyżej. Czyli załóżmy na początku, nie polecam, to jest tylko na szybkiego. Zrobimy sobie jakieś tam wszystko po jednym. Tak? Dlaczego na przykład nie mogę mieć muł pociągowy na drugim poziomie? Ponieważ widzicie, to siła poziomu 2 wymaga. Siła poziomu chyba 3, siła poziomu 4 i siła poziomu 5, tak? Do Hesposium. Tu, żeby to osiągnąć, trzeba mieć załóżmy ileś tam ten. Czyli w przetłumaczeniu kupujemy sobie wół roboczy i do następnego akurat pyk. Tak? Później ewentualnie tyk. A już nie mam punktów. I tak dalej, i tak dalej. Cały czas ten F1. Tak, już zrobiliśmy. Fajnie. Najważniejsza rzeczą. Masz jakąś robotę i robimy wszystkie te zadania. Inne są tym bardziej podobne, różne. Transport, znajdź paczkę, zakopane zapasy w ziemi są oczywiście zakopane gdzieś jest skarb, ale to w jakimś innym odcinku i pozbądź się zombie lub jakaś tam eksterminacja, tym bardziej podobne. Za zrobienie 7 tych zadań mamy, można powiedzieć, rowerek. Pomaga nam szybciej jeździć. Oczywiście dzięki zrobieniu tych zadań, załóżmy, weźmiemy pierwsze jakie, mamy pokazane po prawej stronie jako odległość. Wciśniemy M, pokazuje Wam się, gdzie to zadanie jest. Oczywiście mamy tutaj spis. Na jednego handlowca przypada jedno zadanie. Czyli jak na przykład macie dwóch handlowców, trzech handlowców, możecie wykonywać. Polecam je robić w dzień, a w nocy poświęcić się na budowaniu, ewentualnie zbieraniu surowców, nie chodzenie po mieście, bo niestety możecie spotkać trochę silniejszych potworków. Na samym początku gry może być to uciążliwe i nieprzyjemne. Dobrze. Oczywiście baza, za chwilę też powiem, no ale trzeba jakieś zostawiać itemy. Najlepszym miejscem na zostawianie bazy jest jak najbliżej handlownic. Macie dwa sposoby, albo sami zbudować przez bloki konstrukcyjne, które są z drewna, to wam tutorial uczył. Tak?
I jeżeli mamy swoją własną bazę, chcemy sobie na przykład w środku gry zbudować, to wiadomo, ulepszamy przyciśnięciem lub jakimś szybszym mechanizmem. Później oczywiście jest bruk. Bruk bierze się z kamienia. Oczywiście wszystko można wytworzyć. Później jest oczywiście beton wykorzystywany z kamienia i później tam stal lub inaczej, ale to jest już inny tutorial. Załóżmy, że postanowiliśmy sobie gdzieś zamieszkać w domku. Oczywiście robimy sobie jakieś tam, plądrujemy. Gdzie czaszki po środku. To jest poziom trudności, można powiedzieć, jaki jest, można powiedzieć, ile tych zombiaków, jak trudne są i jak dobre można itemy znaleźć w danej instancji. Na początku zajmiemy się jedynką, dwójką, trójką, czwórką, piątką i szóstką. Trzeba niestety plądrować te wszystkie pomieszczenia, budynki i inne rzeczy. Dlaczego? Tak szybciutko, bo najważniejszą czynnością, która jest, to jest znajdywanie itemów. Bez itemów ani rusz. Tutaj jest najważniejszym przedmiotem w tej grze, żeby się rozwijać, podnosić swoje kwalifikacje. O, zombiak, czy zombiak. No niestety na szybciutko przyszliśmy, nie znaleźliśmy żadnej książeczki. Dokładnie czasopisma. O co chodzi z tymi czasopismami? Tym wyższy poziom czasopism, przeczytacie tym więcej, poczytacie sobie, podnosicie swoje umiejętności, tam bardziej podobne. Możemy wytwarzać lepsze przedmioty. Czyli na przykład, o co mi chodzi, żebyście to też mogli zrozumieć, jest oczywiście, jeżeli na przykład mamy tu świat nóż, czytamy czasopisma, wytwarzamy pierwszą jakąś tam kategorię. Mamy załóżmy 2, 3, 5 książek, możemy tworzyć nóż ten kościany już drugiego poziomu. Później trzeciego, czwartego, piątego, szóstego, piątego, przepraszam, bo szósty można tylko znaleźć. I później odblokowuje się nam nóż myśliwski. Oczywiście jest silniejszy, milszy, fajniejszy i tym bardziej podobny. Tak samo z krótką bronią. Pistolety rurowe, pistolety, magnumy, SMG czy tam destroyeje. Tak, ale to już wymaga niestety czasopism, przepraszam. Tym więcej czasopism znajdziecie, no to tym bardziej silniejsi jesteście. Więc na tym się skupiamy, ale, czyli wszystko plądrujemy. Jak zadania są, plądrujemy. Bo zawsze może nie to potrzebne, nie zajmujemy się budową. Na początku gry zajmujemy się ekspieniem, żeby czyżby rozwinąć. Bo oczywiście są stacje chemiczne, jakieś kuźnie, warsztaty i wiele innych pożytecznych itemów, czy możliwości później budowania kluczy francuskich, żeby rozbijać samochód, żeby mieć później motorynkę, motocykl, samochód, czy helikopter, tam helikopter.
Rozumiemy? Zdradzamy skrzynki pocztowe. Czasami możemy czasopisma. Tutaj jest papier. Trudno się mówi. To może w drugiej będzie. Znów papier. Cholera, tak nie może być. Oczywiście, załóżmy, że pójdziemy sobie do domku, bo tutaj chcę jednym ciągiem to pociągnąć, a nie w kilka ten. Oczywiście nie zamknięte. No to szybko sobie rozwalimy te drzwi. Przez drzwi można już strzelać. Czyli jakie jak tutaj są. I o co chodzi? Wchodzimy do pomieszczeń, mówimy surprise, o tam są zombiaki, wiemy, że są zombiaki, jeżeli zrobimy zbyt dużo hałasu, to te mamy kukurydzę, elegancko, do stali, kości, tym bardziej podobne. Oczywiście zrobimy szybko, przyjdziemy, może ich nie obudzimy, bo jesteśmy na kucaka. Widzicie? Tutaj na dole jest taki pomarańczowy ten, pokazuję wam, jak oni wyczuwają nas, tym bardziej podobne, żeby zrobić taki switch, wiecie. Top Agentus. No tutaj nie mamy żadnych czasopism, nie możemy znaleźć cholera żadnych czasopism. Miejmy nadzieję, że w plecaczku będzie. No nie ma, aloes. No i tak szukamy tych czasopism. Jak wreszcie znajdziemy, to wam pokażę, o co chodzi. Za chwilę będziemy. No dobra, znaleźliśmy pomieszczenia z czasopismami. Skąd ja wiem? Bo są regały z książkami i zarówno są książeczki, gazetki i tym bardziej podobne. Okej, zobaczymy, co nam się trafi. Widzicie? Mamy tutaj do shotguna, czyli umiejętności, które możemy później mieć lepsze te shotguny i podstawy elektryki. Wiadomo, tu są też książki. Zobaczymy, co mamy. Jedzenie, lepsze wytwórnie jedzenia, myślistwo. Tutaj pójdziemy sobie tutaj i znów mamy. Widzicie? Strzelby i inne rzeczy. Oczywiście sobie pozwolę przeczytać te książeczki, tylko żeby szybko wam pokazać, o co chodzi. Weźmiemy sobie oczywiście tą pompkę, może elektrykę i oczywiście tutaj książeczki, żeby szybko zobaczyć. Tu wam się wpisze, widzisz, strzelby na drugim poziomie. Widzicie? I już możemy wytwarzać strzelbę rurową na drugim poziomie, przez to, że przeczytaliśmy te dwie książki. Następny jest 3 do 5, czyli jeszcze dwie książeczki muszę przeczytać, żeby ta strzelba rurowa była na poziomie trzecim. Oh yeah. I oczywiście to jest najważniejsze. Dobra, osiedlenie, tak szybciutko oczywiście. Kładziemy sobie, znajdziemy jakiś sobie budynek, najlepiej na początku, jakikolwiek, może jak powiedziałem, najbliżej kupca, na dachu, fajnie, miło, żeby przed zombiakami się bronić. Nie martwicie się o jakąś wizualkę, bo to jest głupia rzecz, wizualka. To później możecie się zająć, jak będziecie mieli surowce.
Kładziemy oczywiście ten śpiwór, ognisko, oczywiście na ognisko kładziemy inne produkty i oczywiście jakieś skrzynki, żeby sobie pochować itemy, które byście sobie znaleźliście podczas rajdu. Tym więcej będziecie tych rajdować, tych budynków, tym bardziej dłużej grać. Na początku exp, XS, żeby czasopisma znaleźć, to oczywiście zostanie to delikatnie ulepszone, takie na takie skrzyneczki większe, czy ewentualnie inne rzeczy. Co najważniejsze w tej grze jest survival. O co chodzi? Przetrwanie. Martwimy się o jedzenie, czyli w znaczeniu co? Widzimy jelonka, widzimy króliczka, widzimy kurę, widzimy węża, widzimy niedźwiadki, widzimy wilki. Próbujemy ich zabić. Po co? Bo dają nam mięso. Jak je oskurujemy na przykład nożem najlepiej. Oczywiście ten lepszy nóż, to tym więcej tego mięsa wychodzi. Oczywiście w tych jajeczkach, co byliśmy, mieliśmy możliwość, tak szybko tutaj sobie pójdziemy. Jest to na każdym kroku, możecie sobie znaleźć w takich biomach lasowych, bo są oczywiście różne biomy, to za chwilę, może później powiem. Idziemy sobie poszukać, czy naprawdę jest problem znaleźć gniazdo ptaków. Piórka, no niestety. Idziemy dalej, tak? Możemy się rozglądać, możemy sobie poskakać, żeby to sobie powiedzieć. O, widzimy zombiaki, nie boimy się zombiaków, tak? Bo bierzemy, załóżmy nawet tą siekierkę najsłabszą, podchodzimy i nie pozwalamy się uderzyć, to jest tak? Nawet tak z daleka na początku. Jak się boicie, o Boże, Boże, Boże. To oczywiście to wytrzymało żera, pamiętajcie, bicie tak na hura jest głupie, ale podchodzimy, uderzamy, podchodzimy, uderzamy. Nawet taką techniką możecie, podchodzimy, uderzamy. Możecie z daleka. Leży, wykorzystać chwilę, jak macie na 1 na 1. Jest, exp. Dostałem dodatkowy exp za to, że zabiłem. Za bromienie tak samo. Tym dalej masz więcej expa, czyli w znaczeniu wiadomo doświadczenia, te punkty umiejętności wam wskakują i możecie sobie rozwinąć. Ok, tutaj mamy jakieś małe problemy z znalezieniem gniazd, ale luz, jak to się to mówi, nie możemy znaleźć. Okej. Taki tutorial jednym ciągiem miał być, ale słabo wychodzi. Kamienie możemy pozbierać, kwiatki też zbieramy, bo się później wytwarza z niego herbatki. Wszystkiego, z każdego praktycznie przedmiotu możemy coś wytworzyć. Oczywiście tutaj mamy spis, załóżmy, tak? Mamy elegancki spis, co, jak i bardziej podobne możemy wytworzyć. Bloki konstrukcji do dobudowania. Bandaże. Wystarczy tylko tłuknąć, czyli jakieś firanki zrobić. I już mamy bandaż, czyli jak dostajemy krwotok, możemy szybko się zmedykować. <laughs> Taśma. Tutaj pokazuję, potrzebujemy klej i kawałek tkaniny, żeby wytworzyć. Taśma też jest potrzebna, kleje też są potrzebne. Ale załóżmy, że mamy właśnie taki półprodukt, żeby to ciekawiej było, to mamy taki półprodukt, który jest wiadomo przecież ten, mamy przepisy.
Jak wciśniemy przepisy, zobaczymy, co dzięki temu surowcowi możemy wytworzyć. Czyli załóżmy bloki brukowe, czyli ten lepszy, już od razu na drugi poziom skakujemy tych bloków, ale widzisz, więcej surowców trwa. Lub kuźnia. Kuźnia też jest bardzo potrzebna, bo wytwarzamy inne produkty. O, widzicie, tam jest kura. Zobaczcie, możecie ją zabić. Czy podchodząc delikatnie, switchy lub do niej strzelić. Róbcie te zadania, które daje kupiec, ponieważ... O! Trzeba je oskórować. Nie mamy oskurowania. Możemy przecież coś ostrego, czyli na przykład. I mamy mięso, tak? I dzięki mięsowi, jak powiedziałem, przepisy możemy wytworzyć. Mamy jajka i tutaj powiedziałem, 10. poziom czasopism trzeba wymaga. No to trzeba te 10 czasopism znaleźć, żeby wytworzyć mięso. Dobra, zgniłem ten. Zwęglone mięso. Widzicie? Możemy wytworzyć. Gotowane mięso, tak? Grillowane mięso. Wszystko wymaga punktu, więc te czasopisma trzeba czytać. Ale jak na przykład gracie w jedną lub dwóch osób, podzielcie się. O co chodzi? Bo oczywiście za chwilę dwie osoby znajdą po dwie czasopisma na przykład do gotowania. Tak? O, mamy jajko. Zajebiście. Czwarte nasze znaleźliśmy. Bo tutaj jest oczywiście głód, spragnienie. Oczywiście. Widzicie, tworzę, ucieka. Ale zawsze możemy na sprincie spróbować go złapać. Złapaliśmy. Tak, ten. Tak. I tak się toczy. Niestety tym dalej w las, tym dalej właśnie robimy te zadania, dostajemy pieniądze, dostajemy exp, dostajemy, to możemy sobie pozwolić u kupca kupować różne rzeczy. Taki mega szybki tutorial chyba, nie? Surowce, iron. Tak, tutaj jak wiadomo. Pyk, mamy przepisy i co możemy wytworzyć dzięki ironowi? Suchemu oczywiście, nie mówimy o sztabkach. Tylko oczywiście. Widzicie, bloki konstrukcyjne. Nie bawcie się. Idzie następny zombiak. Boże, uciekać. Nie, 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 nie. Nawet jak macie kilka życia. Nie pozwolić. On będzie sygnalizował, kiedy będzie atakował. Nie poddawać się. Zobaczcie, widzicie, jak mi praktycznie pół paska mi skoczyło jednego tego poziomu, czy trzymamy itemy. Drewno, kurczę, oczywiście, trzeba pozbierać. Mamy chwilę, możemy chwilę posiedzieć. Nie czy musicie całego drzewa ścinać. Po co? Bo oczywiście trawa, możemy sobie iść i sobie iść pozbierać. O. Znów jajko, widzicie? Z rzędu. Idziemy, załóżmy sobie gdzieś do jakiejś następnej lokalizacji. Możemy sobie pozbierać, bo to będzie powtarzane. Nie mamy surowców, trzeba iść pozbierać. O co chodzi z tymi książkami? Bo już nie wróciłem. Zobaczcie.
Jeżeli macie dwie osoby, macie pojedzenie, to obydwoje macie razem 4. To lepiej oddać koledze, jak na przykład gracie w dwie osoby i już ma czwarty poziom, znaczy czwartą umiejętność podpisaną, czyli czwarty czasopismo. A jakbyście razem grali, to macie tylko 2 i 2. Czyli razem, no nic nie wytworzycie. A tamta już może coś lepszego wytworzyć. Znaczy obydwoje możecie wytworzyć, ale coś bardzo słabszego. Tym lepsze jedzenie. Proszę bardzo, przechodzimy, na przykład idziemy przez zadania. O, jest tu jakiś tam sklep z kafe albo kościół. O dobra, idziemy do zadania, ale wejdziemy do kościoła i zrobimy porządek z tym. Tak, przechodzimy koło samochodu. No trzyma się samochodzik. Tutaj niestety czas potrzebny, tak, żeby otworzyć ten samochód. Tak, mamy i czasopismo nam zwróciło. Fajnie, idziemy dalej, tak? Gra polega na survivalu, czyli przetrwaniu jak najdłużej, ale niestety, żeby coś nie walczyć, tylko żeby lepsze przedmioty wytworzyć, trzeba czasopismo. Oczywiście mamy klamloka, jeżeli gracie z kimś innym lub na przykład na jak to się mówi, otwartym PvP, tym bardziej podobne, fajnie byłoby, żeby postawić takiego. Niezniszczalny obiekt, praktycznie można powiedzieć. Przeważnie system sobie uderzycie w jedną kurczę, możecie zadać jeden damage takiemu blokowi. Nawet temu najprostszemu, który ma 50 tylko siły konstrukcyjnej. To jest 50. Taki przykład. Jeżeli na przykład macie ulepszone na przykład do betonu, czyli takiego tworzenia, to takie, żeby wam zniszczyć taki jeden przedmiot, nieważne czym, bo będziecie dawać jednym, potrwa wam przynajmniej jedną godzinę, żeby tylko bić i będziecie bić po jeden. Fajnie, ale żeby przejść, musicie mieć przynajmniej dwa bloki zniszczone. No to już się robi problem, to bo musicie przynajmniej minimum 2 godziny spędzić. Myślicie, że ktoś poświęci, nie wiem, 8 godzin, żeby tylko przybić jedną ścianę? A co byłoby, gdyby za ścianą było drugi blok? To znów musicie spędzić ponad następne 2 godziny, razem 4 godziny nam dodaję. A może za następnym blokiem ma znów jakieś, można powiedzieć, następną ściankę. To jest tylko wtedy dobry wyrok. Czasami większość serwerów utrzymuje, że blok jest niezniszczalny. Dlatego wtedy trzeba pamiętać, że trzeba zamykać drzwi. Dobra, jesteście ciekawi, jesteście wdzięczni takiemu szybkiemu tutorialowi? Proszę bardzo, bo jeszcze wam dużo nie powiedziałem, a miał być krótki tutorial. Trzymajcie się, do zobaczenia i zapraszam na kanał, oczywiście Szeregowy Wujo, do następnego tutorialu. Hej, hej! I czytacz z kanału. 10, 9 minut. Akurat.